W Łodzi, duży cmentarz, tak, na Zarzewiu. I tak w pewnym momencie czuję, jak mnie ktoś klepie po plecach, nie? Odwracam się i co widzę? Nikogo nie ma, <laughs> nie? Kurde. Najbliższe osoby to tak, nie wiem, z pięć kroków do tyłu, nie? Myślę sobie, poprawiam kurtkę najpierw, nie? Bo myślę sobie, może zagnieciona jakoś, nie? Ale nie, kurtka spoko. No i tak sobie myślę, że przed chwilą sobie myślałem, że na cmentarzu to wiele różnych takich, no, duchów jest, nie? I że to, żeby kogoś tam sobie nie przyprowadzić, nie? Nie przyczepił, żeby się... Ale to tak, no ja to tak sceptycznie do tego podchodzę z reguły, bo myślę, że mamy naturalną taką jakąś ochronę. No, ale takie klepnięcie i tak myślę sobie, mmm, kto to tata? Wujo? <laughs> Jakiś kurde. Czy jakiś przypadkowy, patrzę, kto tam leży obok. Ale zabawna historia. Ale z dreszczykiem.